Dobry wieczór. E, widzę, że jakby kłócicie się w komentarzach, więc coś wam pokażę. Nie sugeruję, nic wam teraz e, nie będę wtryniał na głowę. Jak ja sobie to wyobrażam, dobrze? To są dwa żurawie, ich wysięgniki. Tu stoi Saes, tu stoi Potain. Na filmach wy widzicie na początku, że mniej więcej stały w jednym kierunku. Gdy wieje wiatr, operatorzy będą mogli się wypowiedzieć. Wieje poziomo. Zatem załóżmy, że wiatr jest z tej strony. Co się stanie z żurawiami? Ustawią się zgodnie z ruchem wiatru. Jeden szybciej, drugi wolniej. Zależy od silników, ciężaru. Ten też się ustawi. Ale jeżeli jest posądzenie o to, że był niezwiatrowany, to by się nie przekręcił. Niestety sytuacja wygląda tak, że padł i dopiero Saes zaczął się obracać. Teraz wam coś chcę pokazać. Już chyba prościej się nie da. Nie mam prześcieradła, będę musiał kołdrę. Jeżeli tu jest budynek, nie wiem, czy widać te kreski, ale tak wygląda budynek. W środku stoi żuraw. Położę go na, na końcu, jak skończę. Wieje trąba powietrzna. Tworzy się trąba powietrzna. Trąba powietrzna, jak dobrze wiemy, się kręci. Czyli macie teraz mniej więcej kierunku, jakie wtedy, w jakich wtedy wiał wiatr. To jest Potain, który stoi w epicentrum. To jest Saes, który stoi oddalony. Co się dzieje, kiedy trąba zejdzie na ziemię i wtedy wiatr działa pionowo, a nie poziomo? Ten żuraw, moim zdaniem, wyraźcie swoje, nie zdążył zareagować, bo dostał wiatr pionowo. A ten, jak widzicie, Jak się układa wiatr, dopiero po chwili wiatr go dociągnął. I wtedy się ustawił. To jest oczywiście coś, e, czym się nie sugerujcie, e, że tak było, ale mam nadzieję, że pomogło Wam zrozumieć, jak to wygląda i czy mogło tak być. Dlatego sugerowałem, żeby łowcy burz się tym, na ten temat wypowiedzieli, gdyż oni się na tym znają bardziej. Zapewne mogliby to Wam rozrysować. Ja to tylko jak Jacek Gmoch zrobiłem. <laughs> Lepiej nie umiem, lepiej mi, nie wiem, nie przyszedł lepszy pomysł do głowy. Jestem trochę zasapany, niedawno przyjechałem dopiero do Austrii, dlatego tak. Ale zastanówcie się, pomyślcie i napiszcie, co o tym sądzicie. Może to mm, wpłynie na to, że nie będziecie się kłócić. Miłego wieczoru.